Tyle co mi wiadomo, będziemy się tłukli z bossem ostatecznym. Więc będzie się działo, oj będzie. Czyli tym tyrantem. Tylko raz. Tyle co pamiętam. A jak gramy scenariuszem Chrisa, no to będziemy wtedy dwa razy się napierdalać z nim, proste. Bo wiadomo, scenariusz Chrisa jest trochę ciężki. Zdeczka. Ale to szczegół. Tak. Otwieraj drzwi, otwieraj. Teraz damy save'a. Nie wiem po co. Znaczy damy kurwa, bo potem nie będę przychodził 100 razy. Nosił to pierdolone paliwo. Już tak za dużo zabawy było z tym paliwem. Chyba nawet pierwszy raz zginąłem w Rezydencie, ale nie jestem pewien. Mój pierwszy dead. Chyba. Dobra, nieważne. Czas ubezpieczyć się. Dobra, dam już do pamięci, tam potem się coś tam wymyśli. Mhm. Jest. Chuj, 23 niestety. Trudno się mówi. Tak. 23 save. No i wynieśmy złom. Shotgun nam już się raczej nie przyda. Magnum na pewno, zdecydowanie. Zdecydowanie się przyda. A zobaczmy coś takiego. Tak. O! O to chodziło. Jeszcze to wyjebmy. A wezmę ten pistolecik. A tak dla jaj. Tak dla jaj wezmę. Nie wiem po co on w sumie. Jeden strzał tylko. To jest moim zdaniem przesada. No oczywiście weźmy trochę życia. Dobra, wystarczy. Powinno zadziałać. Wystarczyć, znaczy się. Z tym małym pistolecikiem będę łaził. <laughs> Zobaczymy, jakiego ma kopa. Kopniaka, strzała. <laughs> Ile kopyta ma. <laughs> W swojej małej armacie. <clears throat> Dobra. Więc biegniemy do windy. Biegniemy. I odpalamy ją. Tak, jest. Wszystko pracuje. Zajebiście, na 100%. Dobra, laba baba.
Jill!
Barry, ty suko.
Barry.
Barry, zrobić ci loda?
Should have at least waited up.
<laughs>
Let's go.
Coś mi tutaj śmierdzi. Barry chyba będzie mnie chciał zgwałcić. Więc mu zetniemy ptaka jakimś scyzorykiem. <laughs> Dobra. Dara, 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 bam. Ale jasno, ja pierdolę. Jak skurwysyn. Niestety, wolę, żeby było jaśniej niż ciemno. Jak w dupie jako murzyna. Albo jak w dupie ogórnika. Ale się drzwi trzęsą, ja pierdolę, jak galareta. <clears throat> Barry, co nam powiesz? Barry, don't worry. Uuu, widzę chyba amunicję. A chuj, tak się już nie przyda. Już to praktycznie końcowy etap. Ale ciemno. Mimo to, że jest jasno, to jest ciemno. Tutaj będzie jazda. Biohazard. <laughs> Wesker. What do you fucking doing?
Wesker!
Wesker, Wesker. O ty kurwa.
Thank you, Ada.
Well, what do you know?
Znowu.
Oh, don't blame Barry for everything. I hear that his better half and two lovely daughters will be in danger if he doesn't do everything I tell him to.
Barry. Ty jesteś naprawdę zdrajcą. Skurwysynie głupi.
<sighs> Wesker, you're pathetic.
Well, you shouldn't worry too much, dear.
Wesker hacker.
You'll be free of all this anyway.
Why eliminate S.T.A.R.S?
Believe it or not, that's Umbrella's intention.
You're just a slave of Umbrella.
Smart girl, but I think you misunderstand me. The things you mention are nothing. I'll burn all of them along with this entire laboratory. Barry, go up on the ground and wait there.
Barry!
<laughs> You gotta love Barry. He must really be afraid of Umbrella.
You and Umbrella took his family, you bastard.
Coś z dźwiękiem, kurwa.
Umbrella? Well, I used some carrots and sticks to cow him, but it had nothing to do with Umbrella.
Nie bij kobiet.
I just used Barry for my personal interests. Though both you and Barry seem to think I was following Umbrella's orders.
What? What are you planning?
I guess it's time for show and tell.
Wesker. Zginiesz teraz. Ha ha ha. Fajny filmik.
It's magnificent.
For the sake of this thing.
You know, I hate goodbyes.
Barry!
Barry.
Forgive me.
No, you're not to blame. It's Umbrella and Wesker.
Even if it meant my family, I couldn't bear turning my back on my friends again.
Wesker zginął. O, jeszcze żyje, skurwiel.
Shit!
Uuu. Niezbyt to fajnie wygląda.
Damn it!
<laughs> Jill and Barry together. In hell.
Wesker. Jeszcze żyje. Skurwysyn głupi.
You want a piece of me?
What? Premature.
Uuu.
No, Barry!
Ale cioty, ja pierdolę.
You viral cultured freak!
Kurwa, kurwa, gdzie ja jestem? Barry, wstawaj, wstawaj, Barry, to nie czas na spanie. Musisz mi pomóc, musisz mi pomóc. Je. O kurwa, ożeż kurwa. Ty jebańcu, pierdolony. Już nie można strzelać, dobra. Ożeż kurwa, ale mnie wykurwił. Dobra. Strzelmy sobie z kwasa. Odpalmy frajera.
Uuu. Kurwa, to ślepa uliczka jakaś, czy coś. Ożeż kurwa. No. Kurwa, ile on ma? 2 metry? Chyba więcej, kurwa, niż 2 metry.